Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Proszę Państwa, mam dla Was dzisiaj coś, co co pewien czas się pojawia, czyli tak zwane recenzje użytkownika. A cóż ja będę dzisiaj dla Was takiego recenzował? Otóż są to dwie rzeczy. Przede wszystkim pierwsza z nich to jest mysz od Ttesport Black Element. Zobaczcie sobie te piękne pudełko, jak zawsze fetyszyści pudełek mają czym się bawić, bo oczywiście jest otwierane i jest okienko. To jest raz, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, którą będę dzisiaj recenzował dla Was przy okazji, to jest, i tutaj proszę bardzo, specjalne taktyki WhiteRa w postaci podkładki na mysz. O tak, podkładka do myszy. No i cóż, tym należałoby zacząć. Pierwsza rzecz, która dzisiaj będzie pokazywana, to oczywiście, jak już powiedziałem, to będzie mysz. Mysz Ttesport Black Element. No i co? Może przede wszystkim na razie tak z grubsza pokażmy parę rzeczy. Otóż jest to ta myszka, nie martwcie się, za chwilę Wam pokażę coś więcej. Spokojnie, luzik, będziecie widzieli zaraz co trzeba. Jeżeli się nie mylę, odpaliłem niestety tak zwany green screen na tej kamerce i więc za chwilę to wyłączmy, żeby tutaj nic O, już. Czy green screen kluczowanie, o tak. Więc zaczynamy może recenzję, ale zanim zaczniemy recenzję, co mamy do takiego ciekawego w tej myszce? Otóż przede wszystkim oczywiście dostajemy cudowne opakowanie. Zmieńmy może już kamerkę, abyście widzieli to trochę więcej, żeby nie było krzyków. Nie, ta. Okej, żeby nie było krzyków. Otóż przede wszystkim ładne, piękne opakowanie i zobaczmy, co tutaj ciekawego jest. 9 makrokei, czułość 650 dpi, wbudowana pamięć, no i możliwość zmieniania kolorów. To jest raz. Oczywiście tutaj okienko jest, możemy zerknąć sobie do środka. Za chwilę porozmawiamy coś więcej. Co jeszcze jest dorzucone? Jako że to jest Ttesport oraz, o to moja Mekka G-Unit, moja kochana Mekka. Jako że to jest Ttesport, e-Sport z nałożeniem, no to mamy też ładny tutaj sakiewkę, powiedzmy sobie. Miły materiał, chowamy myszkę do środka i potem nie przykrywamy, ale chowamy i wrzucamy do plecaka. Więc tak, 1,80 m kabla, więc wystarczy chyba na wszystko, co potrzeba. Jeżeli chodzi o wielkość, no właśnie, porównanie wielkości. Jeżeli ktoś miał na przykład Razer Abyssus taką myszkę, no to w tym momencie już widzi, że gryzoń od Ttesport jest duży. Jest duży, nie ma co ukrywać. Jest sympatyczny dla mnie. Z tego względu, iż jest duży. Ja mam dużą dłoń, macie duże dłonie, to jest mysz dla Was. Macie małe dłonie, to już raczej jest mysz dla Was. W takim wypadku. Jak już powiedziałem, 9 przycisków. Widzimy 3 z boku, 2 u góry to jest 5, 1 to jest 6, 7, 8, 9. Dokładnie oczywiście naciskanie tutaj wheela to jest dodatkowy guzik, który możemy zaprogramować. To jest raz.
Więc wygląd, jak widzicie, teoretycznie mysz dla osób prawo- oraz leworęcznych bez problemu, aczkolwiek z tego, co mi się wydaje, osoby leworęczne mogą mieć problem z dobieraniem się do tych makrokei. No tak to niestety bywa. Cóż jeszcze ciekawego można tutaj zobaczyć? Otóż myszka jest duża, zobaczcie, jak leży na mojej dłoni. Rozmiar, dokładną specyfikację macie podaną na dole, macie link, żebyście sobie sprawdzili. Na moją dłoń jest zarąbiście dobra, że tak wyrażę. Wchodzi, kładę idealnie, nie muszę robić czegoś takiego, co niestety musiałem robić na Razer Abyssus. Zobaczcie, jak kładę, wystają palce, jest tragedia. Co ten kabel głupi tutaj robi? Chwila, moment, przepraszam Was najmocniej. Jak widzicie, to jest recenzja użytkownika, nieprofesjonalna i tak dalej. Trochę tutaj na karuzeli byliśmy, ok. Wróciliśmy, więc tutaj Razer Abyssus, jak widzicie, ja często porównuję do sprzętu, który mam i jest dla mnie trochę za mała i dochodziło do tego, że ściskałem tak dłoń, a potem miałem, strasznie mnie to bolało. Odkąd mamy Black Element, nie ma tego problemu wcale. Fajna rzecz, którą możecie sobie popatrzeć, to jest zobaczyć, wow, jaka kolorystyka, jakie fajne kolorki, co nie? Podoba mi się to. Ale wiecie co, niebieski to nie jest mój kolor. Osobiście wolałbym jakiś róż. Ha! Żaden problem, mamy różowy. Woli jesteście green, no to idźcie na green. Tak jak widać doskonale jest możliwość zmieniania kolorystyki tutaj wyświetlaczy LED. Podobają Wam się te boczne, ale nie podoba Wam się, że tutaj guzik u góry się świeci. Żaden problem, możemy wyłączyć scroll i już jest wyłączony. Nie podoba się logo Ttesport, że się świeci? Też żaden problem. To środkowe oczywiście również można wyłączyć, więc w tym momencie myszka nie świeci dla tych, którzy lubią siedzieć w totalnej ciemnicy, jak znalazł. Jedna smutna rzecz, że nie można ustalić sobie innego koloru na poszczególne, dajmy na to czerwony, najbardziej pasuje do TS Sportu, na poszczególne, że się na przykład logo się świeci na czerwono, to na różowo, to i na zielono, nie możemy sobie zrobić z tego wszystkiego tęczy. Czy szkoda, czy nie, żaden, no, w sumie bez znaczenia. Kolejna rzecz na temat myszki, przede wszystkim to zobaczcie, co jest tutaj z tyłu. A wyjmijmy, oczywiście mamy ciężarki, więc jak już mówiłem, mysz jest duża oraz jest ciężka. Nie jest to jednak wielki problem, gdyż z tyłu są ciężarki, które można wyjąć. Jak widzicie tutaj doskonale, po 4,5 grama na głowę oczywiście i nagle mysz się robi równie lekka co Razer Abyssus. Autentycznie waga tych dwóch myszy w tym momencie jest identyczna. Leciutkie jak piórko. Jedna rzecz, która mi się bardzo nie podoba, to przede wszystkim to, że jest taki mały problem w postaci, ciekawe czy mikrofon działa. Działa mikrofon. W postaci tego, że nie ma za bardzo gdzie schować tych ciężarków i ja się obawiam, że one mogą mi kiedyś zniknąć, jeżeli postanowię jakiś wyjąć. Osobiście chyba wydaje mi się, że jeden ciężarek mniej byłby u mnie o wiele lepiej, ale boję się, że to zgubię, więc jadę na cięższej myszce. Schowajmy to, aby nie było tutaj żadnych nieporozumień, że za chwilę zginie.
Parę słów, może przy okazji, jak ja to chowam, na temat, a to jeszcze u dołu mamy tak zwany przycisk profilowy, mamy 5 profili do wyboru. I za chwilę porozmawiamy jeszcze o tych makrokejach. Wykończenie, słuchajcie, czasami jest taki numer, że dotykacie plastiku i on jest odpychający, jest zimny, jest nieprzyjemny, nie chcecie mieć z nim żadnego kontaktu, na pewno byście z nim na randkę nie poszli. A tutaj jest coś, do czego człowiek aż chce się przytulić, pomiziać, pogłaskać. Jest fajna myszka, jest cudowna, jest wykończenie jeszcze gumą. Do tego wszystkiego dłoń się nie poci na niej, to jest dobrze. W ogóle jest wersja Black Element z wiatraczkiem, to jest z przodu. To raz, a dwa, dobrze się trzyma, po prostu nie ucieka, nie ześlizguje się, wykończenie guzików, jak widać jest tutaj błyszczący się plastik, nie przeszkadza. Parę słów tutaj może jeszcze na temat umiejscowienia guzików. Po lewej stronie trzy makrokeje, no oczywiście możemy ustawić je jak chcemy, do czego chcemy, nie przeszkadzają mi. U góry mamy dwa, powiem szczerze, nie licząc oczywiście scrolla, ten u góry, no nie wiem czego to jest, zobaczcie, ten u góry bardzo łatwo się naciska, ten niżej trzeba trochę gimnastyki robić, trzeba jednak uciekać tą dłonią. Po prawej stronie jeszcze jest jeden makrokej, bardzo łatwy do niego jest dostęp. Trzeba pamiętać, żeby małym paluszkiem pacnąć. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o sam wygląd. Więc teraz przejdźmy do czegoś innego, czyli programowanie tych guziczków. Pach, ustawmy odpowiednią scenę. No i teraz, co ja dla Was ciekawego tutaj mam? Przede wszystkim TT Sport od Thermaltake'u daje coś takiego do każdej myszy jest, każdego sprzętu, który ma sterowniki, jest dołączone oprogramowanie. No i teraz my sobie odpalimy. To jest całe oprogramowanie. Na dzień dobry może dostać tak zwanego oczopląsu, ale to jest żaden problem. Możemy sobie tutaj lightowo ustawić wszystkie przyciski, które chcemy, jak chcemy. Ja na przykład tutaj pod tymi dwoma, jak widzicie, mam ustawione zmienianie, tu jest zmienianie czułości, bo możemy w locie ją oczywiście zmieniać. Maksymalnie 650 dpi. Ja aktualnie w tym możemy ją ustawić tak dokładnie jak chcemy. Za chwilę Wam to pokażę. To jest profil numer 1 i w profilu numer 1 mamy możliwość ustawienia 4 poziomów DPI. Ja tutaj mam aktualnie jakiś dziwny 1600 na 1300, więc jest to tyle ciekawe, że możemy sobie ustawić inną na X, inną na oś Y, więc co kto woli, jak kto woli to robić. A wy tego nie widzicie, zaraz to przesunę. O, przesuńmy tutaj. Więc można to ustawić, pełne możliwości ustawienia double click, jak ma być mocny, prędkość kursora, prędkość scrolla. No i to każdy profil możemy sobie tak ustawić. Profil drugi, a ja aktualnie na tym 1500 na 1500. W Razer Abyssus, ja nie wiem czemu ja trzymam tą kamerkę. W Razer Abyssus mam możliwość ustawienia tylko trzech rodzajów: 450 dpi, 1800 i 3500. 3500 bez rozdziałki, bez zmieniania oś Y, Y, X. Powiem szczerze, że przez pewien czas jechałem na czymś takim, 1300 na 1600.
Na tej zasadzie, że no wiecie, monitory 16:9, dłuższe, szersze niż wyższe. Tutaj mnie nie widać, ok. O, siema. Więc to by było na tyle. Możliwość ustawienia, ustawiamy wszystko jak chcemy. 5 profili, więc teoretycznie 45 makro key, jak to się reklamują, no ale bez przesady nie będziemy zmieniać za każdym razem profilu podczas gry, bo guzik do zmiany profilu jest pod spodem. Bardzo ważna rzecz, no to właśnie, tego nie pokazałem jeszcze, ta ciekawostka, możliwość ustawiania kolorystyki jak tylko chcemy. Ważna rzecz, możliwość zgrania tego wszystkiego na mysz. Tam jest 120 chyba 8 KB pamięci. Zgrywamy sobie wszystkie ustawienia i to pamięta, nie trzeba instalować sterowników, jeżeli jedziecie gdzieś na imprezę. Więc teraz najważniejsza rzecz. Czy Emilu polecasz tą mysz? Otóż tak, polecam. Nie, ważniejsza rzecz jeszcze jedna. Cena. Jeżeli chodzi o cenę tego sprzętu, waha się od 180 do 250 zł, ale kto za tyle kupi, to ja nie wiem. Szczerze powiedziawszy, Abysus kupiłem za 130 zł. Czy warte jest tej kwoty? Szczerze powiedziawszy, jeżeli macie dużą dłoń, to jak najbardziej. Producent chwali się, że 5 milionów kliknięć myszka wytrzyma. Wierzę w to, nie mam problemu z double clickiem. Czy ona jest głośna, posłuchajcie sobie sami. Nie wiem, czy było słychać, ale było dosyć blisko mikrofonu. Nie mogę się nic przyczepić do tej myszki. Naprawdę, gra mi się dobrze, gra mi się pewnie. Troszeczkę w FPS-y momentami ciężko mi się gra, bo jestem odzwyczajony po prostu od tego DPI, ale to jest kwestia przyzwyczajenia. Na pewno mysz dobra dla osób, które potrzebują makra. Do RTS-ów czy się nadaje? Skill w SC2 podskoczył mi przynajmniej o 2 poziomy, więc jest dobrze. Nie no, oczywiście nadaje się bezproblemowo. Można ustawić też chyba pulsowanie tych logo. Właśnie teraz jest ustawione, jak widzicie, to znika i za chwilę się powinno pojawić. Jest. Więc dyskoteka pierwsza klasa, jak chcecie robić imprezę, po prostu kupujecie 10 takich myszek, wieszacie je pod sufitem i macie dyskotekę. Jest imprezka. Więc moim zdaniem jak najbardziej swoich pieniędzy myszka jest warta. W szczególności, że jak już mówiłem, jeżeli macie duże dłonie, będzie Wam pasowało. No najfajniej oczywiście jest zawsze iść i sprawdzić tą mysz, dotknąć, pomiziać, pogłaskać, porozmawiać z nią, czy będzie się nam pasowała. No nie macie takiej możliwości. Ja jednak osobiście polecam ją i trafi obok po tej stronie, jeśli się nie mylę, do sprzętu, który posiadam. Gdyby była marna, bym jej nie polecił. No i jeszcze jedna fajna rzecz. Kabel oczywiście w oplocie. Każdy sprzęt TT Sport coś takiego ma. Więc myszkę już załatwiliśmy. Teraz kolejna rzecz. Przy okazji myszkopodobnych. Otóż nasza cudowna podkładka od WhiteRy. Pięknie to wygląda. Wujaszek Ra, Aleksij Krupnik, jeśli się nie mylę. Pewnie przeczytałem źle jego imię i nazwisko. No i kolejna rzecz, jak zawsze mówiłem, TTS Sport, czyli mamy opakowanie tej podkładki. To jeszcze jest karabinek, który można zaczepić o naszą torbę i możemy bounce'ować się na mieście. Więc cóż, czas rozłożyć podkładkę.
Aha, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. White i do tego jeszcze sokół w kolorze czerwonym. Jest też wersja, nie, wersja też, o, położymy myszkę na tym. Jest też wersja czarna. Biała mi się osobiście bardziej podoba. Więc jak to wygląda? Rozmiary 360 na 300 mm, czyli 36 na 30 cm. Z autografem, niestety nieprawdziwym. Logo TT Sport. Jeżeli chodzi o wygląd, plus 10 na dzielni, o bounce i lounge. Bardzo mi się podoba. Teraz, trochę ciężko jest mi robić recenzję podkładki z tego względu, że no w sumie miałem dwie. Miałem tą i QXC, coś tutaj gdzieś było. Jest, nie, przepraszam, tak, SteelSeries. Tu jest druga, zobaczcie, tylko to jest rozmiarowo ciut większe, przykryło w 100%. No ale to jest olbrzymia wersja, olbrzymia podkładka, ta, którą tutaj mam. No oczywiście jedna rzecz, jeżeli macie 6 kotów, to jest obowiązkowo czyścić podkładki jak najszybciej i najczęściej. Ok, więc którą lepiej mi się używało? Tak chyba mogę szczerze powiedzieć, którą lepiej podkładkę mi się używało? White od SteelSeries. SteelSeries jest większa, ale ta ma dwie rzeczy, które mi się bardziej podoba. Raz, jest ciut grubsza. Dwa, nie jest łatwo ją przesunąć. Tutaj tak ciągle nie idzie zbyt dobrze. Pod spodem się naprawdę dobrze trzyma, rozmiar jest wystarczający, nie jest zbyt duży. Może dam tutaj inną tą kamerę. O tak, będzie chyba lepiej. <laughs> Znowu nie ta, co trzeba. Tutaj, więc zobaczycie, rozmiarowo jest fajnie, jest idealnie, szczerze powiedziawszy, nawet żeby dwie myszki były, bo ja i tak skorzystam z dwóch i jest dobrze. Powiem szczerze, miałem jeden dosyć duży problem z tą podkładką. Otóż podkładką i myszką. To musi być jeden taki minus, który zauważyłem. Problem był tego rodzaju, że sensor, to jest myszka laserowa, wariował w momencie, w którym była podkładka trochę ubrudzona. Jako że mam dużo tych kotów, ona się brudziła. Nie miałem tego problemu na SteelSeries, nie miałem problemu tego, jak użyłem Razer Abyssus na tej podkładce, ale z tym jest problem. Jeżeli zabrudzi się, jeżeli będzie jakiś paproch albo coś w tym stylu, myszka może Wam zwariować. Dlatego pierwsza rzecz, którą ja przynajmniej robię, to przed rozpoczęciem imprezy lekko ją muszę wytrzepać, przeczyścić. No ja mam olbrzymią ilość kocich kłaków, no i niestety żwirek też tutaj się znajduje. Jednak jeżeli jest czysto, jeżeli nie ma dziwnych rzeczy, to działa po prostu idealnie. Podoba mi się to, jak myszka idzie, nie lata jak szalona, jednak, zobaczcie, nie zatrzymuje się, ale poślizg jest, więc pasuje to do siebie. Grubość to jest chyba 3 mm. Wykonanie bardzo fajne. Nie wiem, czy nie przydałoby się tutaj lekko oprzeć to, bo za chwilę boki zaczną się strzępić. No podkładki też, to wszystko zależy od tego, co kto lubi. Na pewno podkładka nie będzie Was spowalniać w żaden sposób, nie będziecie mieli z nią większych problemów, jeżeli będzie czysta. Właśnie, kolejna rzecz. Jeżeli lubicie spaghetti, jeżeli lubicie sosy pomidorowe, no to będziecie mieli jeszcze tutaj, jeśli lubicie jeść przy kompach, będziecie mieli bardzo ładne graffiti dorzucone na podkładce. Jest biała. No i tu jest ten problem, może się brudzić. Jeżeli jesteście brudasami przy kąpie, tak się wyrażę, nie polecam wersji białej. Wersja czarna jest dla Was, można ją kupić. Cena od 60 do 80 zł za tą podkładkę.
Ale kupujecie znowu, no mówię, kupujecie sobie jakość, to na pewno. Więc skoro już ktoś by zapewne za chwilę powiedział, Emil się sprzedał, pamiętajcie o prostej rzeczy, to jest recenzja użytkownika, jak mi się użytkuje sprzęt, który posiadam. A że posiadam myszkę od TTS Sport, podkładkę od TTS Sport, klawiaturę od TTS Sport i słuchawki od TTS Sport, to muszę powiedzieć, że cała seria, którą dostałem od MaxFloPlay i TTS Sport jest udana. Nie jest to najtańszy sprzęt, ale ja jestem z niego zadowolony. Ja jestem z niego osobiście zadowolony z całego tego sprzętu, który dostałem. Gdybym był niezadowolony, recenzja by o tym powiedziała, tak jak o tym mówiłem, że się zabrudza. Wydaje mi się, że to byłoby na tyle, że to już jest koniec w tym momencie. Skończył mi się sprzęt do recenzji. Nie będę miałem robić tutaj przez pewien czas recenzji mojego mikrofonu, ale nie widzę najmniejszego sensu. Jakość dźwięku słyszycie, jest dobra, jest dobra. I nie umiałbym zrobić recenzji mikrofonu tak, jakbym chciał. Wydaje mi się, że to byłoby na tyle. Do usłyszenia wszystkim. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć!